Wiki Króliczek. No i dzisiaj będziemy nagrywać, jak moja cała rodzina idzie do okulisty, tylko niech rozłożę ciuchy. Tato, weź swój ciuch. No dobra. Jeszcze tak po prostu nie wahaj. To jest mamy, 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 mamy. Moje. A coś dla mnie będzie. Cicho bądź. No to dla Bartka. No i super w końcu. To dla mnie nawet. Masz katar? Nie. Dobra, idziemy teraz wszyscy do okulisty, bo mi się jakoś ten wzrok tak... Mamuś, auć! Ej, Mikołajek. Zimno, zimno, zimno. A zimno mu jest, dobra. Dobra, idziemy po śpiwór do niego od razu, no i idziemy też po ten, jak to się nazywało? Do okulisty. Dobrze, to sobie tak chwilę poczekam. A myślę, dlaczego on musiał mieć na imię Mikołaj? Je. Ale Mikołaj śpi. Dobra, to ja tutaj poczekam. I jak skoczyłam po rzeczy, ja jak to ja, czyli... Ja jak to ja, gościu. Dobra, czekamy w kolejce. A ja? No, ja muszę stać. Ja tutaj, ty sobie usiądź. Dzień dobry. Dzień dobry. Tylko może pan na chwilę wyjść? Dobrze. Sprawdzimy, czy się ładnie wypucowało. Dobra, wypucowałam się. Dobrze. Czy mogę swoją całą rodzinę umówić oprócz najmłodszego syna? Tak, to będzie łącznie 20 zł. Proszę, dziękuję. To na początek niech pan przejdzie. Dobrze. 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 Proszę pana.
Gdzie są razem bratem? Kurde, no to przecież mi się też robi tak minutę.
Pan nie będzie musiał nosić okularów, ale pan będzie musiał przez rok psikać sobie czymś takim do oczów, żeby oczy nie były czerwone. Dobrze. Ja muszę sobie psikać tym rok. Zimno, zimno. Dzień dobry. Dzień dobry, proszę usiąść.
Pani jest żoną pana. Tak. Pani akurat będzie względem nosić okulary. Niech pani sobie wybierze. Ale na początek jeszcze nie, bo na początek będzie... Na początek muszę pani dać takie krople specjalne, a potem... <clears throat> A potem będą okulary, dobrze. Dzieci, ja chyba będę nosić. Dzień dobry. Dzień dobry, imię poproszę. Natalia. Dobrze, mierzymy. Proszę, oczy. Proszę, proszę. To być może nie będziesz musiała nosić okularów, ale nie jestem pewna. Dzień dobry, poproszę imię. Bartek. Dobrze, Bartek. Widzisz tam koszykówkę? Tak, widziałam. Oczy. Dobrze, teraz ja. Dobrze. Poproszę oczy. Nie, nie chcę, nie chcę, nie chcę, nie chcę. Au. Bolało. Teraz zapraszam panią. Pani musi nosić okulary. <clears throat> Ale to znaczy, pani musi sobie pstrykać. Pani będzie musiała nosić okulary, ale tylko przez 3 lata. Dobra, teraz to był po mnie, ja. To znaczy ja. Ty będziesz musiała nosić okulary, ale tylko przez rok. Proszę pani, ta córka będzie musiała nosić okulary przez rok, a potem od taty, bo twój mąż będzie nosić to, więc sobie niech potem po tym roku pstryka.
I takie same okulary jak ja. To chcę.
Dobrze. Poproszę teraz, kto był po Natalii. Pan zapamiętał moje imię. Tak, Natalia. Ja. No to ty akurat nie będziesz musiał nosić okularów, ale od taty tam się podziel z nim. Od twojego, jak to jest twój tata. No jest mój. No to podziel się kropelkami, ale tylko na rok. Dobrze. A potem sprawdzimy, czy trzeba nosić okulary, czy nie. A ja? Ty musisz nosić okulary ze względu na to, że masz słabe oczy. I to też od taty się podzielisz.
Ej. Ładny sobie wybrałaś, no. Ja muszę się dzielić z tatą, ja też. I ja też. No w sumie to ja też, bo ja tylko przez 2 lata, no i... Dobrze, to już do widzenia. Do widzenia. I jeszcze od razu weźmiemy to. Dobrze, to my już idziemy. Do widzenia, do widzenia. Dobrze, to ja to tutaj wezmę na dół. Tylko czekajcie. O Jezus. A ja pa, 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 pa. O Jezus, trzeba położyć Mikołaja. O, i jak zwykle zabawki porozwalane. Zabawki trzeba poukładać jak zwykle. Tylko weźmiemy jej dywan, dobra. Tylko jaki by tutaj wziąć dywan? Tęcza, bo jest taka mała, a tutaj się mieści. O, super, mój pokój nowy. Tak, nowy. O, reniferek. I pan awokado. Siadam na pana awokado. Nie pana awokado, tylko awokado. Nie wsiedźcie. Dobra. Kuba, co robi tutaj mój hamak? Nie wiem, masz taki duży pokój, masz taki mały pokój, że ci się nie mieści on nawet. Naprawdę? No.
Już nie wybieraj się, tak? Znów
Za chwilę.
Zaraz, czego za chwilę.
A idziemy już spać powoli. Dobra, weźmy tak, podusia i śpi. Mikołajek śpi, tylko jeszcze jako cienko trzeba tutaj dać. Dobra, pan powiedział, że w każdym mam sobie dawać takie różne rzeczy. No a czemu ja muszę akurat takie to boło trzymać? Bo musisz. Oliwia, idź spać. Nie chcę. Muszę iść spać. A jak mi się nie chce. Powiedziałam, że muszę iść spać, to muszę iść spać. Dobra, no dobra. Dobra już, tatuś. Już idę spać. Nie fajnie się chodzi w tych okularach, wiem, wiem. Weźcie to, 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 to i siebie. O matko, co mi jest. Zamknę oliwki szafę. O, już jesteśmy. Dobra, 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 dobra. Mam usunąć coś. Dobra, tutaj jest pusto, to można plecaki wziąć. Też do przedszkola będą. Dobra, to wyrzucimy tutaj i to już wywalimy. No to może być wszystko. Ale tutaj trzeba światła włączyć, ale tutaj może być takie. A.
Ja powiedział, że teraz mam się z tobą. Dobra, to już koniec mojego odcinka. Pa, pa.